Ty też, jak nie wierzysz, ja mogę ci włączyć ten replay. Ja widzom pokazywałem. Cofam, mówię do ciebie, dawaj, rotujemy,
Ale widać taki obłęd w oczach, serio, to jest... Jak ktoś nawet nie oglądałby w życiu Mamona, nie wie, o co z nim chodzi, żadnych shotów nie widział, po prostu by zobaczył takie 5 sekund, to widać, że już coś z nim jest nie tak, serio. Wystarczy kurwa te oczy zobaczyć, jak go zwariowane.
bo chłopaki BS-a z rampy zajęli. Ty
No patrzcie, jak on wygląda, ja pierdzielę. Serio. Ja bym od razu widział, że coś jest nie tak, serio, nawet jakbym nie wiedział, kto to. Naprawdę. On strasznie wygląda.
jeszcze się strzelasz w środku, ja liczę do 5 sekund. Po czym 5 sekund po mnie rotujesz, nie dość, że 5 sekund po mnie, to jeszcze przez dywany, na których stałeś, do momentu, aż nas pozabijali, dopiero wszedłeś. Ale rozumiesz, że to moja wina, bo nie mam 10 levela, dlatego ty 40 sekund naokoło rotujesz. Bo ja nie mam 10 levela. Bo jakbym miał 10 level, to ty byś nie zrotował w 41 sekund. Ja rozumiem, że to był dobry argument, kurwa, takie coś.
Pierdolę.
Bo nie potrafisz się k***ałem do błędu przyznać, no sorry, no. A jeszcze najlepszy był Guku, ja do niego mówię, nie idź, bo piąty raz się do mnie coś tam zamknij mordę, ty. Bo zbutowałem i tyle, kur...